Cześć, witajcie na naszym kanale Super Koło. W dzisiejszym odcinku przeprowadzimy wymiankę linki w manetce przerzutkowej. Jest to kolejny odcinek z serii wymiany linek przerzutkowych. We wcześniejszych odcinkach zrobiliśmy w klamkomanetce i w manetce typu grip. W tej manetce będzie nam potrzebna do wymiany e, oczywiście linka, płaski śrubokręt. E, W tym wypadku linka jest tutaj wprowadzana od tej strony manetki, czyli od strony dźwigni. Można do wyciągnięcia tego korka, tej zatyczki użyć śrubokręta płaskiego lub ewentualnie krzyżakowego. I ten, i ten w zupełności dobrze tutaj pasuje. Tym bardziej, że nie jest to w jakiś sposób mocno dokręcone, bo jest to plastikowa, o, taka mała zatyczka. Może nawet, nie wiem, czy będzie ją widać na moich czarnych rękawiczkach, ale myślę, że tam w jakiejś miniaturce będzie ją widać. W następnym kroku schodzimy sobie z przerzutkami na sam dół, żeby ta linka nie była naprężona. Używając klucza akurat w tym wypadku imbusowego numer cztery, żebyśmy mogli sobie wykręcić starą linkę z przerzutki. Obcinaczkami odcinamy sobie linkę, która jest zakończona zakóweczką i odkręcamy sobie linkę z mocowania. Wyskoczyła ładnie. Tu akurat linka jest poprowadzona w całości, prawie że do samej góry w pancerzu. Linka, jak można zauważyć, już sobie już się tu ładnie wysunęła, więc nie ma problemu. Można ją swobodnie wyciągnąć. Starą linkę zwijamy, żeby nam nie przeszkadzała pod nogami. Tak, zanim sobie założymy nową lineczkę, tak we wcześniejszych odcinkach proponuję zawsze, żeby delikatnie dwie, trzy kropelki oliwki jakiejś syntetycznej wprowadzić sobie do pancerza. Tak jak wcześniej, wcześniej mówiłem, ułatwi to pracę linki w pancerzu. Nową linkę sobie rozwijamy.
W taki sposób, żeby jej nigdzie nie pozaginać. Do wkładania możemy sobie zrobić, żeby sobie ułatwić, wyciągnąć pancerz. Wtedy będziemy widzieć, gdzie ta linka ma być przeprowadzona, bo wtedy widzimy światło z tej strony w tym niewielkim otworze, gdzie ma być przepchnięta linka przez manetkę. No i wprowadzamy sobie. O, już sobie wyszła swobodnie z drugiej strony. Patrzymy, czy grzybek linki dobrze się, dobrze się osadził w manetce. Możemy sobie od razu wprowadzić linkę do pancerza. No i tu jeszcze tak. Pamiętajmy o tej zaślepce, nakrętce, która zabezpiecza nam otwór, gdzie jest wprowadzona linka. Troszkę ciężko to tu włożyć, bo jest naprawdę miniaturowa. Jest to tak do końca łatwe. Oj, przepraszam najmocniej. Tak. Czasami trzeba sobie pomóc dwoma palcami, żeby ją tam delikatnie naprowadzić. Teraz się udało delikatnie nabić na śrubokręt i wprowadzić zaślepkę do gniazda. Dobrze. Mamy wprowadzoną, sprawdzamy, czy pancerz nie wyskoczył nam z manetki i przeprowadzamy w dalszej części naszą linkę, wprowadzając ją do kolejnej części pancerza. Tutaj też sobie wprowadzimy troszkę oliwki. Wystarczy. Linka nam wyskoczyła ładnie z drugiej strony. Wprowadzamy pancerz o zamocowanie i przeprowadzamy linkę przez przerzutkę. Pamiętając, jak linka była przeprowadzona przez mocowanie.
To akurat musimy troszkę ją przeprowadzić w ten sposób dołem. O, tak, jest dobrze. Jeszcze klucz tylko imbusowy numer cztery. Dobrze, linka się usadziła. Jeszcze sprawdzimy, czy jesteśmy w najniższej pozycji. O, na pewno jesteśmy w najniższej pozycji i możemy przystąpić do dokręcenia linki do przerzutki. Tak, jest dokręcona. Została nam jeszcze jedna czynność, czyli odcięcie linki z odpowiednim nadatkiem i zabezpieczenie samej linki końcóweczką, żeby nam się nie rozdwajała, nie szczępiła. Nasuwamy sobie ją na linkę i cążkami delikatnie zagniatamy. I to wszystko w dzisiejszym odcinku. Zapraszamy na kolejne nasze porady. Dziękuję bardzo.